Moi drodzy, bardzo proszę o ciszę, dobrze? Kochani, spotykamy się dzisiaj na uroczystości z okazji obchodów Dnia Odzyskania Niepodległości przez Polskę. W tym roku jeszcze bardziej wyjątkowo niż zwykle obchodzimy naszą uroczystość. Niestety ze względu na sytuację epidemiologiczną w kraju nie możemy tej uroczystości tak spędzić z resztą społeczności szkolnej i w taki sposób jak dotychczas, czyli uczcić uroczystą akademią. Pomimo zaistniałej sytuacji chcemy uhonorować dzień 11 listopada, który jest symbolem miłości do ojczyzny, walki o wolność, symbolem wiary i zwycięstwa. Serdecznie witamy przedstawiciela Rady Rodziców, panią Annę Ostrowicką, dyrekcję szkoły, panią Joannę Żywińską-Dybek i panią Elżbietę Ambroziak, również przedstawiciela samorządu uczniowskiego, czyli Emilkę Bigos, nauczycieli i dzieci z punktu przedszkolnego i oddziałów przedszkolnych.
Brawo.
A teraz poproszę pana Przemysława Szągowskiego o przedstawienie krótkiego rysu historycznego.
Szanowni goście, drodzy uczniowie, spotykamy się dzisiaj tutaj na najważniejszym w zasadzie święcie narodowym, czyli na Narodowym Święcie Niepodległości. To właśnie jutro przypada okrągła 102. rocznica, kiedy Polska pojawiła się na mapach Europy po 123 latach nieobecności. Moi drodzy, tak naprawdę dzisiaj dwie daty są ważne. Rok 1918, czyli ta rocznica, którą świętujemy, ale również rok 1920, gdzie jesteśmy w trakcie świętowania setnej, równej rocznicy walki o nasze granice, bo w momencie, kiedy odzyskaliśmy niepodległość w roku 18, to rozpoczął się proces utrzymania naszych granic i rok 1920 jest takim elementem kończącym właśnie ten złożony proces. To właśnie w tym roku nasz wschodni sąsiad, Rosja bolszewicka, zaatakowała granice Rzeczypospolitej, chcąc nasze ziemie, nasze tereny zdobyć. Nie będę mówił o wielkich przywódcach tamtych czasów, bo pewnie poznacie z historii. Na tym etapie jeszcze nie jest wam to potrzebne, ale wypadałoby wspomnieć chociażby o Józefie Piłsudskim, Romanie Dmowskim czy Ignacym Paderewskim, którzy byli twórcami polskiej niepodległości. Ale moi drodzy, w każdej miejscowości, w każdej nawet najmniejszej wsi jest cichy bohater, który wiąże się z tamtymi czasami, z czasami roku 18 i roku 20. Gdybyśmy tak przeszli i obejrzeli cmentarze, które mamy w naszej okolicy, to gwarantuję wam, że znaleźlibyśmy mogiłę, grób jakiegoś właśnie lokalnego bohatera. Twórcy też niepodległości polskiej, chociaż nie jest nigdzie zapisany złotymi zgłoskami, ale tacy ludzie są. Gdybyśmy powędrowali naszą ulicą do naszego cmentarza Blichowskiego, moi drodzy, i weszli na cmentarz, na pewno też byśmy spotkali kogoś, no nieżyjącego już, kto brał udział w tamtych wydarzeniach, był świadkiem tamtych okoliczności. Ja tu chcę wspomnieć przede wszystkim dwie postacie. Postać związanego z Blichowem i z Nadółkami pana Jana Kamińskiego, którego grób znajduje się na naszym cmentarzu, i osobę, o której głośno jest dosyć na terenie gminy Bulkowo, pana Stanisława Liszewskiego, ułana z Bulkowa, dzięki realizacji projektu, który gmina razem z Biblioteką Publiczną realizuje. To właśnie cisi bohaterowie, moi drodzy, zdolni do poświęceń, zdolni do oddania tego, co mają najcenniejsze, czyli własnego życia. Jan Kamiński z Nadółek, ten, który pochowany jest na naszym cmentarzu, to postać, która w zasadzie życie miała już ułożone. Moi drodzy, jego plan, jego marzenia zostały zrealizowane. Wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, tam sobie ułożył życie, znalazł sobie żonę, założył rodzinę. W momencie, kiedy Polski jeszcze nie ma na mapach, kiedy jest pod zaborami i wybucha rok 1918, euforia, trzeba o niepodległość walczyć. Przyjeżdża tutaj pomimo tego wszystkiego, co osiągnął za granicą, pomimo tej sielanki, że tak powiem, rodzinnej, przyjeżdża tutaj do Polski, wstępuje w szeregi Legionów Piłsudskiego i walczy na terenie państwa polskiego. Po wojnie, po odzyskaniu niepodległości wraca do Stanów Zjednoczonych. Okazuje się, że odniesione rany na skutek bitwy pod Sommą na terenie Francji, bo brał udział w I wojnie światowej, uległ atakowi gazowemu i te gazy, którymi się zatruł, spowodowały u niego proces rozwoju choroby nowotworowej białaczki. Wyjeżdża na proces leczenia do Stanów Zjednoczonych, a później, kiedy dowiaduje się, że mamy rok 1920, po 2 latach wraca z powrotem do Polski mimo tego wszystkiego i tutaj walczy o kolejną niepodległość, że tak powiem, Rzeczypospolitej. Można by było o tym rozmawiać, można by było mówić, moi drodzy. Myślę, że przyszły rok na pewno huczniej niż w tym roku będziemy świętowali odzyskanie niepodległości. Z mojej strony tylko bym chciał poprosić o minutę ciszy dla tych, którzy polegli za ojczyznę, którym dzisiaj oddajemy tą uroczystością hołd. Całość baczność. Spocznij. Dziękuję bardzo.
Tak? To teraz poproszę przedstawiciela Rady Rodziców i przedstawiciela samorządu uczniowskiego. O. I pan Przelągowski pomoże jak najbardziej przedstawić.
Proszę cię bardzo.
Musisz pogłębić dołek.
Tak, poczekaj, tak bardziej na pion włóż ten szpadelek. Tak pionowo. O właśnie, teraz super. Przytrzymaj, już nie wyrzucaj tego. Mhm. Może jakoś wspólnymi siłami damy radę. Nie, już powinno wyjść. Nie, nie. Żeby nam się nie rozwaliło. O, no dobrze, nie szkodzi. Tak, żeby korzenie się nie... No, sypem. Tam jest właśnie w tym wiaderku ziemia taka lepsza. Mhm. Można tą trawę można.
Dobrze,
Tylko troszkę wniesie.
Trochę nogą weź to.
Dobra.
Przycisnęła lekko nogą przycisnę.
Jeszcze troszkę. No i teraz tak piąstką. O właśnie. I teraz jeszcze wlejmy wody.
O, tam jest trochę, tak?
Już ja sobie.
Jeszcze, jeszcze. I teraz ogarniemy tutaj. Przemku, tu jest te trzy cegiełki, jakbyś przyniósł tam stamtąd. Przemku, nie ma pana. Przemka, stamtąd te cegiełki.
Tabliczka? Tabliczkę? No to poproszę, ktoś mi kiedyś pomoże. Tak, jak najbardziej.
O.
To tak Ja.
Tak, na tej tkaninie o dwie, nie wiem, czy się trzy zmieszczą, zmieszczą się dwie czy trzy.
Nie.
Mam nadzieję, że się przyjmie.
Sama będziesz przychodziła, pokazywała zdjęcia.
Nadaliśmy mu nazwę, powiedz wszystkim.
No.
Zadaj pytanie.
Mhm. Teraz poproszę o zabranie głosu pani dyrektor.
Bardzo dziękuję. Pozwolę sobie zdjąć maseczkę.
Nie wiem, czy tam dzieci widziały, jaki moment nastąpił, czy przedszkolaczki widziały, jaki moment nastąpił posadzenia drzewa. W tej chwili został posadzony dąb, który symbolizuje wolność, solidarność i nosi nazwę Dębu Wolności.
I taką podejdę sobie.
Ja bym poprosiła, żeby wszystkie dzieci na hasło Dąb Wolności, kiedy ja zaraz powiem, uniosły swoje chorągiewki i mocno pomachały chorągiewkami, dobrze? Uwaga, Dąb Wolności. I wszystkie dzieci mogą powtórzyć za mną. Dąb Wolności. Żeby nam została ta nazwa na długie lata. Jeszcze raz głośno. Dąb Wolności. Świetnie, brawo, bardzo Wam dziękuję. Kochani, oczywiście podziwiam to, bo jest zimno na dworze, więc postaram się jak najszybciej tutaj kilka słów od siebie i od pani dyrektor przekazać. Myślę, że Dąb Wolności posadzony z takich rąk na pewno będzie na długie lata ozdobą naszej szkoły i będzie nam pokazywał, jak każdego dnia, każdego miesiąca, każdego roku obradza się w siłę i piękność. Moi drodzy, zacznę słowami Jana Pawła II. Starajmy się tak postępować i tak żyć, by nikomu w naszej ojczyźnie nie brakowało dachu nad głową i chleba na stole, by nikt nie czuł się samotny, pozostawiony bez opieki. I właśnie niech te słowa będą uwieńczeniem naszego dzisiejszego spotkania i drogowskazem ku temu, co nie pozwoli, aby pamięć o bohaterach i ich heroicznych czynach kiedykolwiek w murach naszej szkoły straciła swój blask. Dzisiaj, choć daleko od siebie, sercem najbliżej jak się da. I z tymi, którzy kiedyś walczyli o wolność, i z tymi, którzy walczą o wspólne dobro, pozostając w swoich domach. Niech ten dąb wolności, wyjątkowy, czerwony, symbolizuje miłość do ojczystego kraju, solidarność i wspólną troskę o to, co najważniejsze. Rośnie w siłę razem z obecnymi tu najmłodszymi naszymi uczniami szkoły, naszymi przedszkolaczkami. Kiedy kiedyś schronicie się w jego cieniu, jako dorośli już ludzie, bądźcie dumni z tego, że jesteście Polakami. A szkoła podstawowa imienia Armii Krajowej w Blichowie tą chwilę i ten dzień i chwilę pozostaną na zawsze w waszych sercach i pamięci. Ślicznie dziękuję za to, że mogłyśmy chociaż w tak kameralnym gronie, ale z przekazem, myślę, wirtualnym, który pójdzie za chwileczkę do pozostałej społeczności naszej szkoły, spędzić dzisiejszy dzień i zaakcentować to ważne, bardzo ważne święto dla każdego Polaka, małego, dużego, każdego Polaka. Bardzo dziękuję z tego miejsca.
Zespołowi, pani Izie, panu Przemkowi za organizację tego dzisiejszego dnia. Bardzo dziękuję pani Ani Ostrowickiej za przybycie i reprezentowanie wszystkich rodziców. Dziękuję Emilce i Gabrysi za to, że są dzisiaj, ale również z Emilką i Gabrysią są pozostali uczniowie klasy siódmej i piątej i trzeciej, którzy nas tutaj dzisiaj wspierają, reprezentując dumnie naszych uczniów. I dziękuję wykonawcy tej pięknej tabliczki. Tabliczki, która właśnie jest momentem, kiedy może nam zatrzymać tą chwilę. Z datą 11 listopada, z nazwą Dębu Wolności, panu przyjacielowi naszej szkoły, panu Bogdanowi Peciakowskiemu. Bardzo dziękujemy i dziękujemy również cichemu sponsorowi dzięki pani Ani Peciakowskiej przekazany dar właśnie w postaci tego drzewa, czyli dębu czerwonego. Bardzo dziękuję wszystkim za obecność i niech ta chwila zostanie jak najdłużej. Patrzmy, codziennie możemy przychodzić i patrzeć, jak ten dąb będzie rósł. A kiedy za kilka lat sami zobaczymy, jaki malutki ślad został tutaj postawiony przez nas wszystkich. Dziękuję ślicznie i jeszcze bym prosiła dzieci na sam koniec, żebyśmy pożegnały się właśnie machaniem naszych, to znaczy tak, powiewem flagi biało-czerwonej. Wszystkie dzieci do góry, flagę do góry. Niech to będzie tak widoczne, że dzisiaj mamy ten dzień patriotyczny. Bardzo dziękuję przedszkolaczkom, piękne flagi przygotowaliście. Bardzo Wam dziękuję. To już przedszkolaczkom podziękujemy, bo jest bardzo zimno, możecie odejść do szkoły. Dziękuję Wam ślicznie.